Sprawdzasz, jaki olej napędowy tankujesz? Przed zakupem prosisz o certyfikat dla jakości paliwa? Materiał w celu ogólnego dobra społecznego i uświadamiania użytkowników o możliwych nadużyciach, problemach, jakie mają lub mogą nadal mieć miejsce na polskim rynku paliwowym, konsekwencjach celem zwiększenia bezpieczeństwa zarówno dla użytkowników, jak i ich mienia. Zobacz. Olej napędowy klasy premium z informacją: lepsze osiągi dzięki wyższej liczbie cetanowej. Liczba cetanowa jest bardzo istotna dla silników diesla, a obok zwykły olej napędowy. Jak to wygląda na odpisach ze świadectw jakości paliwa? Olej napędowy premium posiada liczbę cetanową 52,7, co jak na takiej klasy paliwo nie jest zbyt wysoka, lecz mieści się w normie. Jaką liczbę cetanową ma zwykły olej napędowy? O, też 52,7. To jak ma się deklaracja marketingowa do faktów? Dlaczego takie paliwo mające posiadać wyższą liczbę cetanową trafiło na stację paliwową z wartością jak zwykły diesel? Czy tak powinno być? Za co w takim przypadku płacisz więcej, skoro nie za wyższą liczbę cetanową?